Witajcie! Dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak zamawiać na naszej stronie ampułki. Dla niektórych jest to dość problematyczne, może nie mogą znaleźć niektórych funkcji. Jeżeli twierdzicie, że coś trzeba zmienić bądź poprawić, to bardzo chętnie prosimy o informację na maila. A teraz tak, ampułki, głównie ampułki, ale też różne inne rzeczy możemy kupić na biorezonans polska kropka p l. Mamy tutaj na górze różne zakładki. Mamy pierwsza zakładka, zestawy testowe. Wyświetlone są wszystkie zestawy, które są dostępne w tej chwili w sklepie. Są niektóre też w promocji, tak jak tutaj. Jest to wersja wcześniejsza dwa tysiące dwudziesty drugi, także można je kupić taniej. Jeżeli jakiś zestaw jest potrzebny, a nie ma go tutaj w tym, w tej zakładce, to oczywiście też prosimy na maila, to będzie wystawiony. Po lewej stronie tutaj jest szukaj. I jeżeli teraz chcemy wyszukać jakiś zestaw w zestawach, czyli cały, to możemy sobie po prostu wpisać. Teraz przeszukuję wszystko, co yy, zawiera słowa, albo słowo, albo litery same, które są tutaj wpisane. Miałam na myśli oczywiście borelię. I tak, borelię znajdziemy w bakteriach podstawowych części jeden, borelię znajdziemy w zestawie Borrelia, Babesia, Bartonella i znajdziemy ją jeszcze w First Teście. Czyli wyświetla nam się wszystko to, co się tak nazywa oraz jakie ampułki zawiera. Jeżeli chcemy do tego dołożyć ampułki premium, to tutaj możemy zaznaczyć, żeby w tym jeszcze szukał, albo w pojedynczych ampułkach. I wyszukuje nam się wszystko, co na sklepie jest związane z borelią. E, także zestawy testowe nie jest jakoś skomplikowanie kupić, bo wystarczy wpisać tutaj w wyszukiwarkę to, co nas interesuje, albo przeglądnąć sobie, bo tutaj dużo ich nie ma jak na razie, z dwie strony. Ampułki premium, o ich działaniu jest inny film, także zapraszam. Dzisiaj tylko tutaj dotyczący sklepu. E, nie ma ich aż tyle, także mm, spokojnie można też sobie tutaj je po prostu poprzeglądać. Patrzymy na nazwę. Pamiętajcie, że patrzymy na nazwę, nie na zdjęcie. Nie wszystkie zdjęcia są e, tutaj zaktualizowane. Jest tyle tych ampułek, że y, grafik nie dałby rady po prostu tych, y, zmieniać tych nazw. Także zawsze patrzymy na nazwę tu, a nie na zdjęciu. I później mamy to, co najbardziej wszystkich interesuje, czyli pojedyncze ampułki. Możemy tu kupić ampułki na sztuki. E, oczywiście są tu wypisane różne choroby: astma, utrata węchu, autyzm, e, jakieś biofilmy, bakterie i tak dalej. Jeżeli czegoś szukamy konkretnego, wpisujemy tutaj, na przykład, nie wiem, stre-, a tu nie będzie chyba streptokokusa żadnego. Na przykład miażdżyca powinna być. Miaż...
Też nie ma. Ale jest dostępna, także myślę, że lada dzień będzie tutaj wpisana. No dajmy na to tą anemię. Anemia. I wyświetla nam się tylko anemia pokarmowa. Oczywiście jest ich więcej. Ale co tu jest najważniejsze w tych pojedynczych ampułkach? Oprócz tego, że możecie przeglądnąć sobie całą listę dziesięciu stron, to jeszcze, jeżeli czegoś tu nie ma, a chcecie na przykład właśnie paciorkowca jakiegoś streptokoka, to wpisujemy tutaj dowolna. Jest dowolna fiolka standardowa, otwieramy ją i kupujemy ją tyle razy, ile chcemy kupić ampułkę, która nie jest wymieniona w sklepie. Czyli na przykład jeżeli chcemy kupić innych dziesięć ampułek, to sobie wpisujemy tutaj dziesięć, dodajemy do koszyka. Ok. Kody rabatowe można wpisywać. Czasami są kody rabatowe dostępne dla wszystkich, a osoby, które ukończyły u nas szkolenie, mają kod rabatowy na piętnaście procent na ampułki i tutaj właśnie go wpisujemy. Jeżeli ktoś nie posiada go jeszcze, także proszę się zgłosić z informacją, że było się na szkoleniu i potrzebny jest kod rabatowy. Ale w tej chwili nie będziemy wpisywać, przechodzimy do realizacji zamówienia. I teraz jakie tutaj mamy opcje? Oczywiście trzeba albo dać yy, dane do konta, albo założyć konto, ale najważniejsze, uwagi do zamówienia. Czyli na przykład jak zamówiliśmy się tam dziesięć ampułek pod, y, dowolnych, to mówimy ampułki, ampułki i możemy sobie wyszczególnić jeden kropka, nie wiem, miażdżyca, dwa kropka, coś tam, coś tam. I tak do dziesięciu sobie wypisujemy to, co nas interesuje. Jeżeli y, uznamy, że nie ma jakiejś ampułki, co bardzo rzadko się zdarza, bo są naprawdę przeróżne i takie bardzo rzadkie te ampułki, y, to wtedy robimy po prostu formularz zwrotu, zwracamy pieniądze na konto albo wymieniamy na inną ampułkę, y, oczywiście po uprzednim te-, kontakcie telefonicznym. Y, ale w ten sposób najłatwiej jest zamówić. To zamówienie trafia prosto do systemu, jest już opłacone, macie możliwość tutaj bezpłatnej wysyłki od, nie pamiętam jakiej kwoty, ale dość niskiej. Jeżeli przejdziemy do metod wysyłki, ja bym musiała teraz konto założyć, to wpisujemy, czy to ma być paczkomat, czy to ma być kurier. I co jest jeszcze tam ważne? Ważne jest to, że możemy kupić na raty zero procent. Wybierając opcję PayU, możemy kupić ampułki na raty z zero procent oprocentowaniem. Zobaczymy sobie, tutaj są takie symulacje przy każdym zestawie.
Rata zero procent już od dwustu sześćdziesięciu złotych, bo to rozkłada po prostu na dziesięć, e, na dziesięć miesięcy. Także można kupować też na raty, y, co, do czego zachęcam, bo, bo można sobie te koszty rozłożyć. E, I jeszcze raz powtórzę, jeżeli czegoś nie ma na stronie, to albo szukamy, albo kupujemy dowolną ampułkę testową, dowolną ilość razy, tyle co potrzebujemy. I w wiadomości do klienta wpisuje, do sklepu po prostu wpisujemy, jakie potrzebujemy ampułki. Nie ograniczajcie się co do ampułek, bo naprawdę ich jest bardzo dużo i praktycznie na wszystko są te ampułki. Czasami jest po prostu tylko czas oczekiwania e, dłuższy. Przeszłam teraz do zakładki urządzenia i mamy urządzenie Hunter. E, tutaj też możemy je kupić na raty. E, w tej chwili dodatkowo jest na niego promocja, która jeszcze nie widnieje w sklepie, ale myślę, że niedługo się pojawi, e, więc będzie można kupić go taniej, tam, ale to tylko chyba będzie dwie albo trzy sztuki tańsze. E, mamy też możliwość zobaczenia, co zawierają zestawy w Bikomach. Bikomu nie można kupić przez sklep, jest to urządzenie, które trzeba osobiście odebrać. Oferta się zmienia, także to nie jest do końca zawsze tak, jak tu jest napisane, dlatego zawsze trzeba się skontaktować z nami telefonicznie, mailowo i wtedy ustalić, jakie są bikomy, jakie roczniki, jakie są do nich akcesoria. Także dziękuję bardzo, to tyle. Mam nadzieję, że będzie łatwiej teraz korzystać ze sklepu, szczególnie jeżeli chodzi o zakup pojedynczych ampułek bądź e, zakupu na raty. Ewentualnie zapraszam jeszcze do zakładki szkolenia, gdzie nie dość, że jest szkolenie, to jeszcze są, można zakupić konsultację indywidualną z diagnozą na podstawie próbki krwi, bądź konsultację indywidualną, taką powiedzmy krótką rozmowę, czy to z terapeutami, czy z klientami, którzy mają jakiś problem, a nie potrzebują pełnej diagnozy. Także dziękuję i zapraszam do